Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj chciałbym zademonstrować, jak wykonać przelotkę na linie mocowaną na karabinczyku. Przydać ona się może nam do odciągnięcia liny, aby się nie tarła, i do wszelakich innych prowadzeń lin. A więc lina kręcona ułatwi nam przeplatanie, wplatanie. Zwróćcie uwagę, końce tej liny przecięte nie są prosto, tylko pod takim kątem więcej jak 45 stopni. Łatwo wówczas jest przy linie twardej, sztywnej przeplatać ją przy pomocy nawet marszpikla. Proszę. Taka linka lepiej nam tutaj przechodzi. Zaciągamy i teraz wszystko zależy od długości. Gdzie będzie ta przelotka? Karabinczyk będzie służył do podwieszenia, a przelotka założymy, że będzie zaraz za karabinczykiem. Jeżeli tak, to o, będziemy teraz, ta przeplatana jest, czyli powinna wejść gdzieś tu. I mamy sprawę załatwioną wstępnie. Trochę tu uszkodziliśmy marszpiklem, widać linkę. Jeżeli miałaby być druga przelotka, możemy ją wkomponować tu, druga, trzecia, wszystko zależy od potrzeb. Ale żeby to się teraz nam tutaj nie otwierało, należy po raz kolejny przepleść końcówkę liny. O, jest to w takim wykonaniu. To zakończyć możemy opaską lub jeszcze jednym przeploceniem, jeżeli mamy sznurka, potrzeba jest nam to na prędce wykonać, żeby zabezpieczyć przed wypadnięciem tego luwersa, oczka. Proszę. I temat mamy załatwiony. Karabinczyk do podwieszenia, przez oczko przeprowadzona lina i gdzieś tam zaczepione, odciągnięte. Kombinacja takiej, nazwijmy to, ruchomej kipy.
Tak jak powiedziałem wcześniej, możemy włożyć jeszcze jedno oczko, dalej oczko, zakończyć to drugim karabińczykiem. Wszystko już będzie uzależnione i wykonanie tych przelotek od potrzeby na jachcie. Jak wykonać opaskę? Zademonstrujemy. Linka najlepiej jak jest poliamidowa, w dodatku jeszcze jak jest pleciona, to już coś ekstra. Wypuszczamy tu taki kawałek. Oceniamy, ile będzie tego potrzeba. 3 owinięcia. Zaciągamy, żeby tu ta linka się nam nie wyplatała i oplatamy. Mamy raz, 2, 3, 4, 5, 10 przepleceń. Wykonujemy ucho. Proszę, takie uszko i kolejna dyszka. Tak robiona opaska prościej będzie do zaciśnięcia i zakończenia jej. Jeżeli byśmy łóżko zrobili wcześniej, wówczas potrzebne są kombinerki, naciąganie, bez sensu. Dwa przeplecenia, 3. Mamy 10. Tą linkę wprowadzamy tu od dołu, proszę, i tą końcówką zaciągamy do środka, mniej więcej w połowę. Możemy to obciąć nożem, linka jest pleciona, nie będzie się wyplatała, rozplatała, lub też opalić przy pomocy lutownicy, hot knife'a, czy też zapalniczki. Ryzyko jest, że możemy przypalić wykonaną opaskę. I element w postaci ruchomej kipy, przelotki, jak zwał, tak zwał, pomocnego nam bardzo sposobu do odciągnięcia szorujących się lin. Dziękuję, życzę miłego i zapraszam na mój kanał.